Cześć. Dzisiaj mam auto już, które ma parę lat, bo to jest dwa tysiące dziesiąty rok, czyli dziewięć lat, ale jeszcze prawdę mówiąc nie miałem tego modelu. Mm, bardzo mnie cieszy, dawno nim nie jeździłem, jeszcze pracując w Hondzie w jedenastym, w dwunastym roku takimi podróżowałem. Jakoś wtedy mi się nie podobał ten samochód, a teraz prawdę mówiąc przejechałem jakieś tam pięćset kilometrów i raczej mogę mm, w samych, może nie w samych, ale, ale w dobrych słowach o tym samochodzie opowiadać. Samochód jest krajowy, od pierwszego właściciela, nie od pierwszego właściciela, przepraszam, od drugiego właściciela. Posiada oryginalny lakier, nic nie był lakierowany, nie naprawiany. Najbogatsza wersja wyposażenia, e, czyli ma ksenonowe reflektory, ma szklany dach i ma skórzaną tapicerkę, więc fajne i podgrzewane fotele, więc fajne wyposażenie, małe czarne coupé. Jest to hybryda. W manualu nie jeździ na prądzie, niemniej jednak ten silnik elektryczny daje sporo newtonometrów i, i w niskim i średnim zakresie dużo lepiej ten samochód jeździ niż jak byłby tylko benzynowy. Koła są szesnastocalowe, standardowe w, w tym modelu. Opona dwieście pięć, chyba pięćdziesiąt, jak dobrze pamiętam. Nie ma rozmiaru. Jest. dwieście pięć, pięćdziesiąt, szesnaście. Opona w stanie niezłym, to znaczy mięsa ma bardzo dużo. Nie jest to jakaś zacna marka, jeszcze o takiej nie słyszałem. Ovation, nie wiem, jakieś owacje można może dostać tutaj, jak się na nich jeździ. Eee, opony są z czternastego roku, więc rocznik powiedzmy jakiś tam w miarę. Eee, I tak jak mówię, no mięsa mają dużo i tak naprawdę no nie jechałem w deszczu, jechałem po suchym, no to, to jakoś tam obiekcji wielkich nie mam do tych opon, więc nie wiem, czy to jest sens wyrzucać i kupować w tej chwili markowe. Chyba nie. Jeśli chodzi o hamulce, to przednie tarcze mają minimalny, minimalny rancik. Klocka tu niestety tak się ułożyła felga, że nie zobaczę. Chyba że pomacam. No, klocka jest, myślę, że około pół. Albo nawet więcej niż pół. Tył, te same opony. Tarcza hamulcowa, tu nawet rantu nie ma, aczkolwiek widać trochę pofalowaną tą tarczę. I klocek, no i podobna sytuacja. A nie, tu widać, klocek jest bardzo gruby. Co do uszkodzeń, to ma tak. Tutaj jest ktoś małe pędzelkowanie uskuteczniał. Małe zadrapanie na tym zderzaku.
I chyba powiem Wam, że właściwie to tyle, jeśli chodzi o rzeczy takie jakieś bardziej widoczne. Aha, jest jeszcze tutaj taka skaza na zderzaku, jakby ktoś no, dojechał coś i tą stroną tu jest zagniecione i tu jest zagniecione do czegoś wystającego. Mało jest to widoczne, no jak się przyjrzymy, to to widać, no ale, ale no jest. Tu też jakieś małe i ktoś pędzelki postawił i nie byłem to ja. No i tyle. Więc obiektywnie patrząc, jak na czarny, nielakierowany, dziewięcioletni samochód, no to wygląda bardzo dobrze. Zajrzyjmy, mm, zajrzyjmy do środka. Elektrycznie sterowane szyby, E S P z A S R-em, elektrycznie regulowane lusterka i składane, spryskiwacze reflektorów, trzy tryby jazdy, sport, normal, Econ, czujniki parkowania. Tutaj chodzi o reakcję pedału gazu. No, Econ no to taki jest w ogóle nie do jazdy. Normal jedzie normalnie, a przy sporcie jest ten pedał gazu taki e, bardzo czuły. Tapicerka jest skórzana. Mm, no jak to skórzana tapicerka jeszcze w Hondzie tyluletnia. Już ślady jakieś tam wytarcia skóry, lakieru na tej skórze widać. Tutaj chociażby od pasa, a tutaj od wsiadania, wysiadania. Dramatu nie ma, no niemniej jednak jak ktoś jest pedant, no to, to ten fotel idealny nie jest. Zamknę, bo hałasuje kluczyk włożony do stacyjki. Kierownica skórzana, sterowanie radiem, yy, Bluetooth, komputer yy, i tempomat. Klima automatyczna. Przekręcamy najpierw kluczyk, a później odpalamy i słuchajcie i zobaczcie, co się dzieje. Znaczy praktycznie w ogóle nie słychać, jak się odpala. Wyłączę klimę i zobaczcie, jak to wygląda. I już. Zawsze mnie to zachwyca. Tyle lat to e, układ I M A tak się odpala, e, ale zawsze mi się to podoba. Klima automatyczna, jednostrefowa, ale w takim małym aucie dwustrefowa klima to chyba kompletny bezsens. Podgrzewane fotele, słabiej, mocniej, kierowca, pasażer. Mamy gniazdko, tutaj mamy też gdzieś jest schowek i jest kabel U S B. Taki schowek, mini schowek. Tu schowek tradycyjny. O. Książka, instrukcja, to zaraz Wam pokażę. Fotel pasażera jest na pewno ładniejszy i wygląda całkiem nieźle. Z tyłu kanapa. O, <laughs> wiecie, powiem Wam szczerze, nawet tu nie zaglądałem, proszę. Z tyłu kanapa jest materiałowa. <laughs> Ale jaja. Zwykły materiał. No te miejsca to są takie, że mm, nie wiem, kto tu wejdzie. No jak się podsunie fotel, no ktoś tutaj wejdzie, ale to, to komfortu jazdy nie ma, nawet tutaj nie ma zagłówków. Nie wiem, jak te, te auta uzyskały homologację. No ale to takie dwa plus dwa coupe. Więc awaryjnie gdzieś tam można się przejechać kawałek, ale, ale na dłuższą metę to się nie da. Jest szklany dach, o którym wspominałem. Roletka jest ręcznie zasuwana.
I on nie jest otwierany, ale to też cieszy, ja zawsze lubię. I, i, i fajnie to wygląda. Co jeszcze? No radyjko, tutaj schowek mini. I fajnie gra nawet. Jak na Hondę to powiem wam, że bardzo dobrze gra to urządzenie i nawet lepiej bym powiedział niż te Premium Sound System w Accordzie czy, czy w C R V-le. Ambitna nazwa, a nic za tym nie idzie. A tutaj nie ma żadnej nazwy i to jakoś tam w sumie nieźle gra. Zajrzyjmy pod maskę. A, tu jest jeszcze małe uszkodzenie, zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać, czy nie. Jest małe uszkodzenie, tu zadrapanie tej skóry na, na boczku drzwi. Tutaj ładna listwa, tu e, aluminiowa, a tutaj zobaczcie taki niby karbon. Nie wierzę, że to, że to jest prawdziwy karbon, raczej nie, ale fajnie to wygląda, ładna, ładna imitacja. Ech, jaki gruby przewód. Ładnie czysto, ładnie cyka. jeden pięć, sto czternaście koni chyba i czternaście e, tego silnika elektrycznego, czyli w sumie sto dwadzieścia osiem, może nie za dużo, ale tak jak mówię, e, moment obrotowy tego silnika elektrycznego jest spory i, i w niskim, średnim zakresie obrotów dostępny, więc fajnie jeździ. No górą w ogóle nie jedzie tak naprawdę ten samochód, ale w niskim, średnim zakresie, takim po mieście, mm, fajnie się zachowuje. Zresztą w trasie, jak nim jechałem, to takie dwa i pół, trzy i pół tysiąca obrotów ten zakres używałem i, i, i miałem frajdę z jazdy. Zajrzyjmy do bagażnika. Hybrid. Jest roleta i jest bagażnik. Nie jest jakiś wielki, ale karta kredytowa, torebka, to wszystko się zmieści. Jest subwoofer, opcjonalny, bo to takie, tak jak mówiłem, jest to wersja najbogatsza, więc ma subwoofer. Tu jest to korytko włożone, jakoś ktoś sobie dociął. Dzięki temu tutaj ten bagażnik jest jak nowy. I co? Tutaj mamy zestaw naprawczy i śruby zabezpieczające. Znaczy nakładkę na śrubę zabezpieczającą i te śruby oryginalne, które są wykręcone z koła. Czy coś tu jeszcze znajdziemy pod spodem? Nie. Nie wyciągnę tego jedną ręką. Nie ma co się szarpać. Ma też czujniki parkowania. Cztery sztuki na tyle.
Instrukcja, książka serwisowa, etui. No i mamy tak, yy, o, tu daty ktoś nie wpisał, ale to można wprawdzić, sprawdzić w systemie. We Wrocławiu siedem tysięcy trzysta, zapewne gdzieś tam po roku. trzynaście tysięcy w czerwcu dwanaście, też w Hondzie. I później tutaj ta historia się nam yy, urywa, albo nie wpisana, albo się urywa. W szesnastym roku w Boschu, w osiemnastym roku w Boschu na sześćdziesiąt pięć albo osiem, osiem tysięcy kilometrów. W tej chwili on ma osiemdziesiąt tysięcy kilometrów, jeszcze nie wspominałem. Więc tak to wygląda. Mamy też badania techniczne od dwa tysiące czternastego roku, więc e, wszystkie te wpisy, przebiegi są, e, więc jakby no, przebieg w pełni udokumentowany. Pokażę Wam mm, grubość lakieru. A tu jeszcze ma, zobaczcie, tu też jest małe zadrapanie. Nie, to to jakiś brudzik, ale tutaj jest małe zadrapanie e, siedziska e, tego fotela, fotela pasażera. No i zobaczcie grubość lakieru. Mm, macałem, mierzyłem, jest oryginalny, ale jeszcze Wam to pokażę. osiemdziesiąt jeden, sześćdziesiąt osiem, osiemdziesiąt siedem drzwi prawe, osiemdziesiąt pięć, tylny prawy błotnik osiemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt trzy, dach siedemdziesiąt dwa, góra klapy bagażnika dziewięćdziesiąt, klapa bagażnika sześćdziesiąt sześć, osiemdziesiąt dwa, błotnik osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt cztery, siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt osiem i pokrywa silnika siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt dwa, błotnik chyba dotykałem, osiemdziesiąt jeden. Więc tak jak mówiłem, wspominałem, yy, cała karoseria posiada oryginalny lakier, kompletnie bezwypadkowy, osiemdziesiąt tysięcy kilometrów, dwa tysiące dziesiąty rok. Tak naprawdę te auta u nas były w dwa tysiące dziesiątym i jedenastym roku. One w cenniku chyba jeszcze były w dwunastym, ale to tylko teoretycznie. Więc to jest jeden z dwóch roczników, które były dostępne. Zapraszam Was na używana honda kropka p l, tam znajduje się kilkadziesiąt zdjęć tego auta i szczegółowy opis, lub też inne Hondy krajowe od pierwszych, drugich właścicieli. Zapraszam na autoprofesja kropka com kropka p l, tam znajdują się samochody innych marek, mm, krajowe od pierwszych, drugich właścicieli z fajnymi przebiegami, raczej do stu tysięcy kilometrów, takie staram się kupować auta. Mm, Polubcie mój profil na Facebooku Autoprofesja, będziecie na bieżąco z ofertami. Zapraszam też do subskrypcji kanału autoprofesja kropka t v na YouTube, będziecie na bieżąco z prezentacjami. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.